Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Po raz 21 mówię wam dzień dobry w System Error, programie o błędach, glitchach i easter eggach poukrywanych w najciemniejszych zakamarkach gier wideo. Niezależnie od tego, czy lubicie grać dla czystej przyjemności płynącej z tej rozrywki, czy podobnie jak my rozbieracie swoje ulubione tytuły na czynniki pierwsze, jestem przekonany, że znajdziemy tu coś dla was. Dziś zaczynamy z grubej rury od eksperymentu. W pierwszym odcinku System Error poruszaliśmy temat tego, jak przeciskając się przez ścianę w Super Mario Bros. Można zgliczować grę, by dotrzeć do tak zwanego ujemnego świata. Zgliczowanego zestawu map zbudowanego ze śmieciowych danych w grze. Metoda ta wykorzystywana jest głównie na zachodzie. Japończycy bowiem odkryli swój własny, szalony sposób na podróż do poziomu -1. Na tyle szalony, że niektórzy powątpiewają w jego istnienie, bo do jego aktywacji musimy zagrać w zupełnie inną grę. Aby zgliczować Mariana, będziemy potrzebować aż trzech niecodziennych akcesoriów. Japońskiego Famicoma bądź innej kompatybilnej konsoli ładowanej od góry, japońskiego egzemplarza Super Mario Bros. Oraz famicomowej wersji gry Tennis. Zaczynamy od uruchomienia Mario na japońskiej konsoli. Musimy pograć przez chwilkę i po paru sekundach powoli i stopniowo zacząć wysuwać kartridż z grą bez wyłączania urządzenia. W miejsce Mario wkładamy teraz kartridż z tenisem. Resetujemy konsolę i gramy parę serwów. Ponownie wysuwamy delikatnie kartridż i wkładamy z powrotem Mario. Kolejny reset konsoli. Teraz na ekranie tytułowym platformówki powinniśmy móc skorzystać z mało znanego kodu na kontynuację. Wciskając A plus Start zaczniemy grę nie od poziomu pierwszego, a od ujemnego świata. Voila! Potwierdzamy, że ten nieprawdopodobny glitch naprawdę działa. Ale jak? Wygląda na to, że Tenis i Mario dzielą w interesującym zbiegu okoliczności adres pamięci tymczasowej, w której przechowywane są potrzebne nam informacje. Zdobywane punkty w tenisie ustawiają wartość w ramie, którą potem superbracia błędnie interpretują jako ostatni odgrywany poziom, co w efekcie, używając kodu na kontynuację, przenosi nas do niezaprogramowanej planszy. W tej wersji glitcha możemy przenosić Mariana do różnych wersji zgliczowanych światów, w zależności od tego, ile punktów zdobyliśmy w tenisie.
Sytuacja ta jest o tyle niecodzienna, że w normalnych okolicznościach włożenie nowej gry do konsoli resetuje wartości w pamięci RAM do zera, ale nasza delikatna wymiana kartridża oszukuje konsolę i ta nie zdaje sobie sprawy, że podmieniono gry. Jeśli macie dostęp do odpowiednich kartridży, to sztuczkę tę powinno dać się powtórzyć nawet na niektórych Pegasusach, więc na następnej imprezie będziecie mogli wyrywać foczki na magiczne plansze w Mario. W moim przypadku technika ta uczyniła cuda. Bardzo niedługo premierę ma Cywilizacja 6, co skłania mnie do wspomnienia jednego z najbardziej ironicznych błędów w historii gier wideo. Gdy w 1991 roku do sklepów trafiła pierwsza część tej kultowej serii Sida Meiera, uznana została za rewolucyjną. W cyklu tym gracz wciela się w lidera wybranego przez siebie ludu i rozwija go, budując turowo swoje imperium. Jedną z postaci do wyboru był Mahatma Gandhi, znany pacyfista i przywódca Indii w grze. Jego pogodne, altruistyczne nastawienie odwzorowane było również tam, gdzie otrzymał cechy przyjaznego perfekcjonisty. Programiści ustawili również jego poziom zagrożenia na 1 z 255, najniższą możliwą wartość dozwoloną przez kod gry, by zawsze reagował dyplomatycznie, gdy kontrolował go komputer. Niestety autorzy zdecydowali też, że gdy któryś gracz wybierze demokrację jako formę rządu swojej cywilizacji, wartość agresji komputerowych przeciwników spadać będzie o 2 dodatkowe punkty. Co w przypadku Gandhiego oznaczało wartość -1, a ponieważ gra nie obsługiwała wartości ujemnych, licznik przekręcał się do 255. Zmieniając pokojowo nastawionego Gandhiego w żądnego krwi wojownika, który niemal natychmiastowo wypowiadał wojnę wszystkim graczom, pacyfikując ich przy tym groźbą użycia broni nuklearnej. Bug ten stał się na tyle znany, że od tej pory, żartobliwie, Gandhi otrzymuje w nowszych odsłonach serii bonusy do produkcji i wykorzystania broni nuklearnej, choć z uwagi na swoje pokojowe nastawienie nie korzysta raczej z tej cechy. To się dopiero nazywa wpadka. Skoro wzięło nas już dziś na wspominki, powróćmy na chwilę do 16. odcinka System Error i błędów w dosowym wydaniu Wojowniczych Żółwi Ninja. Dla przypomnienia, jedna plansza zawierała źle zaprojektowaną platformę, do której nie dało się doskoczyć, przez co gra kończyła się, chcąc nie chcąc, zanim się dobrze zaczęła. Na szczęście znalazł się gracz skory do zwalczania ognia ogniem i znalazł sposób na obejście problemu. Gra ta jest bowiem tak zabagowana, że całą sekcję ze skokiem można pominąć bardzo dziwacznym glitchem na mapie świata.
Udając się w pewien bardzo konkretny punkt miasta, ta zaczyna wariować i z niewiadomych przyczyn przechodzi z trybu widoku z lotu ptaka z powrotem do trybu platformowego. Ulica traktowana jest wówczas jako drabina, a wejście do dowolnego budynku całkowicie glitchuje grę, wrzucając nas na parę sekund do alternatywnego wymiaru. Gdy silnik zda sobie sprawę, że coś poszło nie tak, wyrzuca nas na zupełnie innej części planszy, omijając w ten sposób platformy nie do przejścia. Na pocieszenie dodam, że europejska wersja Teenage Mutant Ninja Turtles, nazwana Teenage Mutant Hero Turtles, została przez wydawcę poprawiona i nie zawiera sekcji nie do przejścia. Miło wiedzieć, że dla Europejczyków ktoś podjął ten tytaniczny trud i w ogóle w grę zagrał. Niezastąpiony Volant.pl przysłał nam fantastycznego easter egga w dosowym shoot'em upie Raptor. Jeżeli uruchomimy grę w jedną z poniższych dat, albo przed wyruszeniem na misję w panelu wyboru sektora klikniemy na mały niebieski przełącznik i zapalimy trzy znajdujące się obok diody, aktywujemy specjalny tryb urodzinowy gry. Początkowo nie różni się on od standardowych ustawień, ale wkrótce potem, tuż przed bossem na jednej z wysepek pojawią się goryle rzucające w nas kokosami. A to tylko przedsmak tego, co czyha na gracza w późniejszych falach i sektorach. Kod musi być aktywowany przed każdym wylotem. Wtedy to na mapach prócz coraz większych stad małpiszonów pojawią się krokodyle, zawsze wtedy, gdy na ekranie jest dużo wrogów, przyjmując na siebie mnóstwo obrażeń i skutecznie blokując nasze pociski, oraz nawet wielkie krowy. Tryb urodzinowy aktywuje się sam na wspomnianych wcześniej datach, gdyż są to dni urodzin osób odpowiedzialnych za powstanie gry. Glitche w grach konsolowych są dość powszechne, nikt nie jest doskonały, ale błędy, które mogą nie tylko zawiesić grę, ale całkowicie uniemożliwić korzystanie z kartridża, są niezwykłą rzadkością. Z technicznego punktu widzenia spartolenie gry software'owo w taki sposób, by uszkodzić dostęp do pamięci trwałej, jest prawie niemożliwy. Ale jak to zwykle w życiu bywa, jeśli coś jest niemożliwe, to przyjdzie ktoś, kto o tym nie wie i to zrobi. Pierwszym przykładem takiej krytycznie zabagowanej gry jest Donkey Kong Country 2 ze swoim niesławnym Castle Crush Glitch. W tytułowej planszy należy grać jako Diddy Kong, złapać pierwszą beczkę i przycisnąć ją do ściany. Następnie upuścić ją i szybko złapać ponownie.
Z jakiegoś powodu gra źle interpretuje tę akcję i niczym kot Schrödingera beczka rozbija się i jednocześnie jej niewidzialna kopia zostaje złapana przez Didiego, co doprowadza grę do szaleństwa. Wyrzucenie takiej zgliczowanej beczki powoduje całą masę losowych skutków ubocznych, od zawieszenia się gry po graficzne artefakty i pojawianie się na planszy niespodziewanych obiektów. Największym potencjalnym efektem błędu jest jednak prawdopodobieństwo uszkodzenia w ten sposób zapisanej gry. Do tego stopnia, że ta nie pozwoli się już więcej uruchomić. Nawet wyjęcie kartridża z konsoli nie naprawi tego problemu, bo przy ponownym starcie gra próbuje sprawdzić stan zapisanej gry i zawiesza się przed ekranem tytułowym, całkowicie uniemożliwiając granie. Z podobnym problemem borykało się Age of Empires na DS-a, które z powodu błędu programistycznego uszkadzało zapisane gry same z siebie, bez powodu. I podobnie jak Donkey Kong obezwładniało cartridge, który naiwnie próbował przy starcie czytać dane z uszkodzonego pliku zapisu. Auć. Uwaga, leci! A na zakończenie dwa kolejne bardzo przydatne zastosowania glitchów, tym razem z moich ukochanych Wormsów. Dzięki tym dwóm prostym sztuczkom na Onecie przeczytacie niedługo: gracze Worms Armageddon go nienawidzą. Odkrył dwa proste sposoby na zmasakrowanie rywali. Pierwszy błąd pozwala zawiesić pocisk z bazuki w powietrzu. To bardzo przydatna technika. Aby ją wykonać, należy ustawić się bardzo precyzyjnie na wrogim robalu, tak by wejść do połowy na jego twarz. Teraz wybieramy linę i strzelamy prosto w górę, a następnie natychmiastowo wybieramy bazukę, wciskając F1 i wypuszczając pocisk klawiszem Enter. Jeśli wszystko poszło po naszej myśli, pocisk zawiśnie w powietrzu, a my będziemy mieć kilka sekund na ucieczkę z miejsca zdarzenia. Sztuczkę tę wykonać można również moździerzem. Bardziej sytuacyjny jest trik z bungee. Jeśli wskoczymy na plecak odrzutowy i jako broń pomocniczą wybierzemy bungee, to przytrzymując prawą lub lewą strzałkę podczas lotu i wciskając spację, automatycznie zwiśniemy zahaczeni o powietrze. Sztuczka ta przydaje się głównie, jeśli wiemy, że zabraknie nam paliwa przed lądowaniem i chcielibyśmy przeżyć potencjalnie śmiertelny upadek. I choć rozciągnęliśmy go do granic możliwości, to już wszystko w dzisiejszym odcinku System Error. Na pożegnanie nie zostaje mi nic innego, jak zostawić was sam na sam z cytatem z Agaty Christie. Wiem, że jest porzekadło, błądzić jest rzeczą ludzką, ale błąd ludzki jest niczym w porównaniu z tym, co może zrobić komputer. Do zobaczenia!